No wygląda na to, że wzdłuż kanału e, planowana jest wycinka e, drzewa, które wymagają zgody, najprawdopodobniej oznaczono e, żółtymi tabliczkami. E, natomiast te, które nie wymagają zgody, czyli tutaj akurat tych nie żałuję, to są klony jesionolistne. Tutaj też klon jesionolistny, więc niech będzie wycinany. Są oznaczone i to wzdłuż starego kanału. Więc pytanie, no to po jednej stronie realizujemy, bo gdyby rzeczywiście ta wierzba, to jest piękna wierzba, tam mamy kolejną wierzbę, rzeczywiście poszła pod topór. E, nie wiem, jakie jest, e, jaka jest motywacja do wycinki, więc dobrze by było się dowiedzieć. No i kwestia, czy ta wycinka nie mogła być, nie mogłaby być selektywna. Tak, mamy kolejną, kolejną wierzbę, dosyć ładną, która właściwie tu powinna zostać, bo tych drzew nie mamy wiele na, na tym terenie. No ale tutaj cały obszar jest zaznaczony do wycinki. Pytanie dlaczego?